Ojciec profesor Stanisław Celestyn Napiórkowski, który był moim nauczycielem teologii dogmatycznej i ekumenizmu, stawiał takie pytanie, co to znaczy pobożność maryjna? I udzielał takiej odpowiedzi. Najpierw być może nam się to kojarzy, że kiedy Maryi wzywamy i do niej się modlimy, ale pobożność maryjna to najpierw pobożność samej Maryi, czyli taka pobożność, jaką ona miała. I mówi dalej, jaką pobożność miała pierwsza chrześcijanka? No i wskazuje, Słowo Boże w centrum życia, otwarcie się na wolę Boga, oddanie się Chrystusowi i Jego dziełu, służba życiu, ochrona małego Jezusa, tak jak z Józefem uciekli do Egiptu. Potem pomoc starszej krewnej Elżbiecie, pomoc młodemu małżeństwu w Kanie Galilejskiej, kiedy zabrakło wina. Czyli uczynki miłości i oddanie się Chrystusowi, otwarcie na działanie Ducha Świętego, Słowo Boże w centrum życia, to jest pobożność maryjna, czyli samej Maryi. I nawet protestanci mówią, że jak najbardziej Maryja jest taką osobą, którą trzeba naśladować.
Książka dostępna na stronie rtck.pl.